Imbusbike wita. Dziś kolejna realizacja opuszcza pracownię. Mamy tutaj rower Kross Level. Zestaw użyty do elektryfikacji tego roweru to pięćset light od zestawu do konwersji rowerów Bolt z baterią siedemnaście i pół amperogodziny. Bardzo kompaktowy wyświetlacz L C D pięć, manetka gazu kciukowa, wszystkie przewody w oplocie. Jeśli chodzi o ogumienie, ogumienie standardowo zabezpiecza uszczelniacz oko. Co do zestawu, tak naprawdę ten niewielki silnik niejedną osobę może zadziwić swoimi osiągami. Imbusbike. Pozdrawiam.